No, czeka mnie sporo takich trudnych decyzji, a na pewno będę chciała zrobić raport o stanie gminy, wiedzieć, w jakim stanie tę gminę przejmuję, jaki jest stan finansów, na co możemy sobie pozwolić w najbliższym czasie. No a też z takich ważniejszych decyzji, no to na pewno trzeba będzie na przykład wyremontować jadalnię i no, stołówkę w zasadzie, plus kuchnię w szkole w Miłkowie, bo tam jest piec jeszcze kaflowy. Od 1 stycznia, no niestety, ale <laughs> takie źródła ciepła, ogrzewania, czy też jako piece kuchenne nie mogą funkcjonować, więc to jest to sprawa paląca w zasadzie po zakończeniu roku szkolnego. Już musimy bardzo szybko przystąpić do prac, żeby po prostu ta stołówka funkcjonowała na początku przyszłego roku szkolnego. Podobnie też trudna sprawa jest w Sosnówce. Tam szkołę też trzeba przystosować do wymogów przeciwpożarowych i to myślę, że to no, będą takie moje jedne z priorytetowych działań na pewno, ale tak jak mówię, no na początku będzie ten raport o stanie gminy. No to są tak, rzeczywiście te najbardziej takie palące, no i no, problemem jest na pewno zadłużenie gminy. To, o którym wiem, to jest około 47 milionów, w tym nie jest uwzględniony koszt obsługi tego długu, w tym są oczywiście też zaciągnięte obligacje, no i z tym będziemy musieli się zmierzyć.